Witam Państwa najserdeczniej. Dzisiejsze nasze spotkanie dotyczy nowej postaci faktury elektronicznej, która ma się pojawić od 1 lutego tego roku, a która będzie mogła zastępować fakturę ustrukturyzowaną. Jest na ten temat bardzo wiele pytań w czasie spotkań, które praktycznie odbywają się codziennie. Mamy dużo, dużo wątpliwości, no i przede wszystkim niewiadomych dotyczących tego pomysłu i zgodnie z sugestią naszych słuchaczy postaram się dzisiaj do tego problemu odnieść jako zagadnienia głównego. Natomiast na koniec postaram się nawiązać do rzeczy znacznie ogólniejszej, to znaczy perspektywy roku 2026, zasadniczej perspektywy, która dotyczy naszego sposobu postępowania w tych unikatowych i ekstremalnych warunkach, które przychodzi nam żyć w tym roku. To jest rok bez precedensu, nigdy nie było tego rodzaju zamieszania i tego rodzaju w ogóle operacji o tak masowym i tak radykalnym znaczeniu, ale to pod koniec. Najpierw ta sprawa główna. Chodzi o artykuł 106 NDA ustawy o VAT-ie, który został niedawno dodany, a który wprowadza w żargonie tym urzędowym to się nazywa faktura offline 24. Przypomnę, jaki jest jej pomysł. Że podmiot, który jest obowiązany do wystawiania faktur ustrukturyzowanych, może, to jest jego dobre prawo, zanim wystawi tę fakturę, albo w ogóle nie wystawiać faktury ustrukturyzowanej, bo nie mylmy wysłania faktury od przesłania faktury do KSeF-u, to są dwie różne rzeczy. Może zamiast faktury ustrukturyzowanej wystawić fakturę elektroniczną. To też sprowadzajmy rzeczy do istoty. Faktura ustrukturyzowana w rozumieniu ustawy nie jest fakturą elektroniczną. Faktura elektroniczna to jest dokument w dowolnym formacie elektronicznym wysyłany bezpośrednio do nabywcy i ten dokument wtedy jest wystawiony, kiedy nabywca go otrzymał.
Natomiast faktura ustrukturyzowana nie jest wysyłana do nabywcy, jest odrębną definicją ustawową i jest wysyłany do KSeF-u, i czyli nabywca w sensie bezpośrednim, już nie mówiąc o innych wymogach, tych wszystkich strukturach i tak dalej, ale najważniejsze, że moment jej wystawienia faktury elektronicznej jest zupełnie inny od momentu wystawienia faktury ustrukturyzowanej, która jest wystawiona i wysłana do KSeF-u i ona jest wystawiona dopiero w tym momencie, w którym zostanie jej nadany przez KSeF numer, czyli to władza w istocie autoryzuje ten dokument, natomiast zwykła faktura elektroniczna władza jej nie ogląda. Jest wysyłana tak jak zgodnie z logiką do kontrahenta w uzgodnionym formacie elektronicznym z nim, że który jest niezbędna wola i zgoda obustronna na taką postać fakturowania. I ta faktura z artykułu 106 NDA jest fakturą elektroniczną, nie jest fakturą ustrukturyzowaną, czyli jest wysyłana bezpośrednio do kontrahenta, zastępuje fakturę ustrukturyzowaną, czyli podatnik jest zwolniony z wystawienia faktury ustrukturyzowanej, mimo że jest obowiązany. I ta faktura z artykułu 106 NDA różni się tym od zwykłej faktury elektronicznej, że ona jest obowiązkową. To jest taki jakiś absurdalny rygoryzm, ale to pamiętajmy, ja nie oceniam tych przepisów, tylko staram się je Państwu możliwie najlepiej przedstawić. Ta faktura ma być zgodnie ze strukturą logiczną faktury ustrukturyzowanej, czyli tym wzorze, który określił minister finansów, czyli tam nic innego nie można dopisać, czyli jest fakturą elektroniczną, ale na wzorze faktury ustrukturyzowanej. I ta faktura jest fakturą w rozumieniu ustawy o podatku od towarów i usług, czyli fakturą VAT, tak będę ją dalej nazywać. Następnie tę fakturę trzeba przesłać, nie wystawić, czyli dokonać kolejnej czynności, czyli wystawca mają przesłać do KSeF-u, przy czym faktura już w sensie prawnym jest już wystawiona. Ta faktura elektroniczna, którą otrzymał nabywca, ona już jest wystawiona i ona już u niego pojawiła się, bo jak się nie pojawiła, to jej nie byłaby wystawiona. Po raz drugi ten podmiot tym razem wysyła ją, przesyła do KSeF-u i w KSeF-ie pojawia się drugi dokument, to nie jest ten sam dokument, bo nawet w innej dacie on pojawi się w KSeF-ie. I ten dokument, o paradoksie, dla nabywcy też jest fakturą w rozumieniu ustawy o podatku od towarów i usług, co jest oczywistym dziwadłem. To są jakieś no, takie chore wynalazki, ale tak tam jest naprawdę napisane i nie czytajmy jakichś podręczników VAT 2.0, bo to nie ma żadnego znaczenia, nikt tej makulatury nie będzie przecież od nas egzekwować. Zostanie przepis i ten przepis mówi, że ta faktura przesłana do KSeF-u, ona już istnieje jako faktura elektroniczna. Następnie jest przesłana do KSeF-u i ona się pojawia po raz drugi w KSeF-ie jako odrębny dokument, tym razem w postaci faktury ustrukturyzowanej. A jeżeli nabywcą tego towaru lub usługi są podmioty z artykułu 106 GB ustęp 4, a to jest od podmiotów zagranicznych, podatników zwolnionych, osób prawnych nie będących podatnikami, jednostek organizacyjnych do konsumentów, osób fizycznych, to jeszcze trzeba tę drugą fakturę ustrukturyzowaną udostępnić w uzgodnionej postaci nabywcy. Czyli nabywca ma trzy dokumenty z tej grupy z artykułu 106 GB, czyli tam są wszystkie osoby fizyczne nieprowadzące działalności gospodarczej. Czyli ten podmiot, na rzecz tego podmiotu jest wystawiona faktura elektroniczna, którą on otrzymał. Następnie jest wystawiona faktura ustrukturyzowana, którą otrzymali tylko ci, którzy otrzymują za pośrednictwem KSeF-u, czyli niewymienieni w artykule 106 GB ustęp 4. I po raz trzeci ten dokument, tym razem w sposób uzgodniony, jest udostępniany, nie ten pierwszy, tylko ten drugi, prawda? Ja wiem, że to są idiotyzmy, no ale mój Boże, no musimy się z tym jakoś dać sobie z tym radę. No nie mamy innego wyjścia, no chyba że po prostu to zlekceważymy, ale o tym problemie to na końcu. I po raz trzeci w tej grupie podmiotów, które są wymienione we wspomnianym artykule 106 GB ustęp 4, ten podmiot w jakiejś jeszcze innej postaci udostępnia i ten sposób udostępnienia musi być uzgodniony z nabywcą, na przykład ze wszystkimi osobami fizycznymi nieprowadzącymi działalności gospodarczej, i on go otrzymuje po raz trzeci. Oczywiście, że to jest absurd, ponieważ ten podmiot już raz tą fakturę otrzymał.
Bo on otrzymał ją w postaci elektronicznej, a faktura, czyli w tej pierwszej postaci, bo ta faktura, żeby była wystawiona, musi być otrzymana w postaci elektronicznej przez nabywcę. Ona nie tak jak faktura ustrukturyzowana, która jest wysyłana do KSeF-u, czyli władzy, taki donos na samego siebie, tylko ona musi, żeby ona zaistniała w sensie faktycznym i prawnym, musi być przesłana nabywcy. I pytanie zadają wszyscy ci, którzy zgłębili albo starali się zgłębić ten szatański pomysł, która z tych faktur postaci, albo pierwsza lub druga w przypadku podmiotów otrzymujących fakturę przy pomocy KSeF-u, czyli 106 GB, G, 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 GB ustęp 1 ustawy, a czy w trzech różnych datach w 106 GB ustęp 4 ustawy, który z tych dokumentów jest fakturą w rozumieniu ustawy o podatku od towarów i usług. Na pewno pierwszy jest fakturą, na pewno pierwszy, czyli wersja elektroniczna, na pewno drugi, czyli w postaci ustrukturyzowanej, w rozumieniu tej ustawy też jest fakturą, każda z nich pojawia się jako odrębny dokument. I teraz to, czy to udostępnienie w uzgodnionej postaci też jest fakturą. Część tej ortodoksji urzędowej mówi, że nie, to już nie jest fakturą, natomiast wprost jest napisane w ustawie, w tym samym przepisie, że to jest użycie faktury poza KSeF-em, a jeżeli ustawa mówi użycie faktury, to znaczy to, co jest przedmiotem tego użycia, też jest fakturą. I będzie jeszcze w tym drugiej grupie adresatów, w tej większościowej, czyli 106 GB ustęp 4, będzie jeszcze trzecia postać udostępnienia tego drugiego dokumentu w trzeciej postaci w sposób uzgodniony. Jeśli się Państwo jeszcze nie zgubiliście w tym całych nonsensach, no to od razu powiem, że to po prostu wynika z spokojnego, rzeczowego i logicznego przeczytania przepisów, które zostały wprowadzone. I to dotyczy nie tylko artykułu z tych faktur offline, tych 24, ale także dotyczy tych innych faktur offline, czyli 106, 106N, N, N, NH i 106NG, czyli NF, czyli to jest faktury, które są tak zwane awaryjne i w okresie niedostępności KSeF-u. Na razie zostawmy je z boku, nie mieszajmy sobie w głowę. Który z tych dokumentów będzie Fakturą. Wszystkie, w zasadzie wszystkie, albo dwa, albo trzy. Który z tych dokumentów będzie dokumentem handlowym? No ten, który strony uznają, że jest dokumentem handlowym. I teraz przez moment skupmy się uważnie. W drugiej grupie, czyli podmiotów, o których mowa w artykule 106 NB ustęp 4, w tym przypadku mamy do czynienia z dwoma dokumentami, do których będzie miał dostęp nabywca, zresztą trzecim, czyli ten środkowy, fakturę ustrukturyzowaną, dzięki kodowi będzie miał też możliwość do niego dostępu. I który z tych dokumentów będzie dokumentem handlowym, czyli tym, który będzie jego doręczenie będzie rodzić termin płatności. Oczywiście to nie wynika z ustawy, tylko z woli stron. No i pytają się podatnicy, który z nich powinien być, znaczy czy jest jakaś sugestia. Wydaje się, że pierwszy, bo to jest jednak faktura VAT najbardziej przypominająca dotychczasową praktykę, natomiast i doręczana w sensie podatkowym, no tak jak do tej pory są wszystkie doręczane faktury elektroniczne, czyli bezpośrednio kontrahentowi, i będzie to najbliższe dotychczasowej praktyce, którą kierujemy się od przecież ponad 30 lat. Ale ten dokument jest, ten pierwszy, elektroniczny, jest wadliwy, bo on ma tylko tę ograniczoną treść do tej struktury faktury ustrukturyzowanej, a my często do faktury dołączamy innego rodzaju dokumenty jako integralną część faktury. W związku z tym te dokumenty ani do faktury ustrukturyzowanej, ani do faktury offline się dodać nie da. W związku z tym będziemy je w grupie drugiej dołączać do tego udostępnienia faktury ustrukturyzowanej. I to jest oczywiście możliwe, bo postać tej forma udostępnienia faktury ustrukturyzowanej zależy od woli stron. Więc wtedy ten trzeci dokument będzie i na nim napiszemy termin płatności i z nim od niego uzależnimy od otrzymania tego dokumentu, uzależnimy zgodnie z naszą wolą i za zgodą nabywcy po rozpoczęcie biegu terminu płatności. I teraz No tak to mniej więcej wygląda i z tego najczęściej wynika jeden wniosek, że lepiej sobie dać spokój i po prostu tego nie robić, no bo jeżeli mamy aż trzy dokumenty wystawiać z tytułu danej czynności, to takiego stanu, nazwijmy to groteski, jeszcze do tej pory nigdy nie mieliśmy, bo już dwa wystarczą, faktura elektroniczna, faktura ustrukturyzowana i sposób jej udostępnienia to już wystarczy. A tu jeszcze nawet są trzy dokumenty, których każdy jest w zasadzie fakturą VAT. I zacznijmy od tego, że konkludując, zaczynając konkluzję z tego tytułu, pojawia się pytanie zasadnicze. Za chwilę rozpocznie się pierwszy okres wdrażania tej koncepcji. Mimo powszechnego wniosku, żeby ten cały bajzel odroczyć, że tu nikt nie jest do tego gotowy i on nie jest gotowy. Dlaczego? Bo przypomnę, że faktury w tym artykule 106 GB ustęp 4 i są wymienieni jako podmioty, z którymi trzeba uzgodnić sposób udostępnienia faktury ustrukturyzowanej w postaci osób fizycznych nieprowadzących działalności gospodarczej. Czyli jeżeli to miałoby ruszyć od 1 lutego wszedł z tych, którzy ją wystawiają, to każdy z tych dostawców powinien mieć uzgodnione i mieć tego dowód. Tu żadna jednostronna czynność nie ma znaczenia, bo to są konsumenci. Uzgodniony sposób udostępnienia faktury ustrukturyzowanej. Długo poszukiwaliśmy i bardzo rzetelnie, czy jest jakiś konsument, który uzgodnił z swoim dostawcą udostępnienie faktury ustrukturyzowanej, bo jak wiadomo, pomysł, który jest chory, ale on jest, polega na tym, że te podmioty, które są obowiązane do wystawiania faktur ustrukturyzowanych, nawet są obowiązane do wystawiania faktur ustrukturyzowanych na rzecz osób fizycznych nie prowadzących działalności gospodarczej. Czyli zapominając o tym, że te faktury są wystawiane wyłącznie na żądanie i postać tego żądania, postać tego żądania zależy od żądającego. Czyli jeśli zażąda konsument wystawienia faktury w postaci papierowej, to masz wystawić fakturę w postaci papierowej, bo jesteś związany żądaniem faktury na rzecz osób fizycznych nieprowadzących działalności gospodarczej są wystawiane na żądanie. Nie ma żądania, nie masz obowiązku wystawienia faktury, a jeżeli ją chcesz wystawić, Z własnej inicjatywy, to musisz mieć zgodę nabywcy na jej otrzymanie i w postaci, którą sobie życzy nabywca. I z nikim tego nie uzgodniono. Znaczy, być może się ktoś zgłosi po dzisiejszym spotkaniu, że mówią tak, ja jako konsument zaproponowano mi sposób udostępnienia faktury ustrukturyzowanej i ja się na ten sposób zgodziłem i ja będę wiedział, że tę fakturę w ten sposób otrzymam. Jeżeli by ktoś poważnie traktował tezę, że my jesteśmy przygotowani do rozpoczęcia fakturowania, w tym ustrukturyzowanego, w tym na rzecz osób fizycznych nieprowadzących działalności gospodarczej, to wszyscy potencjalni dostawcy powinni się legitymować uzgodnieniem z konsumentem będącym osobą fizyczną i nie tylko, z wszystkimi podmiotami z grupy 106 GB ustęp 4, uzgodnieniem dla celów dowodowych w formie pisemnej, w jakiej postaci, w jakiej formie lub sposobie będzie ta faktura ustrukturyzowana, udostępniana, bo dokumentem, który otrzyma ten podmiot, nie jest faktura ustrukturyzowana, tylko udostępnienie. On, dopóki nie ma uzgodnionego sposobu, on tego dokumentu nie otrzymał i on ma rację. A kto nie dochował staranności w dziedzinie, w relacjach z konsumentem, to ponosi tego wszystkie negatywne konsekwencje, chociażby w postaci niedopełnienia obowiązku do udostępnienia dokumentu, jeżeli ten dokument w ogóle jest niezbędny, a z zasady jest niezbędny chociażby dla celów rozliczeniowych, bo jeśli strony się odwołują do faktury VAT jako dokumentu rozliczeniowego, to on musi być udostępniony w sposób uzgodniony z nabywcą, a jeśli nie ma tego uzgodnienia, to on nie jest udostępniony, czyli po prostu wina jest po stronie wystawcy, który nie dochował ustawowego, nie dopełnił ustawowego obowiązku. Czyli można powiedzieć tak, że wszystkie faktury ustrukturyzowane, które są wysłane, będą wystawiane na rzecz osób fizycznych nieprowadzących działalności gospodarczej. W przypadku braku uzgodnienia sposobu udostępnienia będą dokumentami nieznanymi konsumentom. Jeżeli ktokolwiek liczy, że ktoś zapłaci nieznany dokument, to jest w błędzie. To będzie zależało tylko od dobrej woli drugiej strony. Stąd też mamy No, mamy przed sobą pewną jasno zarysowaną katastrofę rozliczeniową. Rozliczeniową, bo wbrew nawet prawu, no już nie mówiąc prawu unijnemu, bo tego tam nikogo to nie obchodzi przecież. Przecież nie można narzucić konsumentowi postaci faktury. Konsument ma prawo do, jeżeli chce otrzymywać fakturę, to musi tej faktury zażądać i jego żądanie trzeba spełnić, ale postać faktury też wybiera konsument. Jeżeli on nie akceptuje innej faktury, to niż papierowa, to trzeba mu wysłać fakturę papierową. Wtedy nie została, bo jeśli nie będzie papierowa, nie została ona mu udostępniona. Więc mamy przed sobą skalę wyzwania. Stąd ten jeszcze raz taki ponawiany przez wszystkich postulat: wycofajcie się z tego błędu. Nikt nie jest do tego przygotowany i to nie jest problem tych, którzy się nie przygotowali, tylko problem władzy, ponieważ władza powinna zachować okresu wyczekiwania, czyli okresu vacatio legis dostatecznego, proporcjonalnego do skali wyzwań. Jeżeli te przepisy, o których mówimy, zostały uchwalone w sierpniu tego roku, a przepisy wykonawcze zostały wydane w grudniu, przepraszam, zeszłego roku, a przepisy zostały wydane w grudniu zeszłego roku, a wchodzi to w życie 1 lutego, to nie mamy żadnej szansy, żeby obronić tezę, że okres vacatio legis był dostateczny, czyli prawo jest po stronie nie prawodawcy, który nie dochowuje wzorców konstytucyjnych, tylko po stronie obywatela, który nie może ponosić konsekwencji deliktu konstytucyjnego, którym jest brak dostatecznego okresu vacatio legis. Stąd też ten postulat jest tak oczywisty, że już częściowo tam dotarł do świadomości rządzących, zaczynali nam opowiadać, że tak naprawdę ten system jest dobrowolny. Już takie tezy słyszymy. Oczywiście on dobrowolny nie jest. Jeżeli ma być dobrowolny, to jest ostatnia chwila, żeby zmienić te przepisy i powiedzieć tak, jest, trzeba je uchwalić, jest jeszcze czas. Można nawet przecież na dobro obywatela, nawet można to zrobić z mocą wsteczną. Starajmy się Nie być mądrymi przed szkodą i nie zarządzać katastrofą rozliczeniowo-dokumentacyjną, która już się praktycznie zaczyna i można jeszcze temu się przeciwstawić. Kończąc tym postulatem oczywistym, chciałbym tylko zwrócić jeszcze uwagę i zasugerować, a może nie aż tyle, wskazać, że w 2026 roku faktura wystawiona papierowa czy zwykła faktura elektroniczna w miejsce faktury ustrukturyzowanej jest ważnym, chociaż wadliwym co do postaci dokumentem, który nie tylko jest, musi być w przypadku wystawienia zaewidencjonowany i zadeklarowany na podstawie tej ewidencji, ale nie tylko po stronie sprzedawcy, ale także po stronie nabywcy. Jego wadliwość nie oznacza jego nieważności. I biorąc pod uwagę, odpowiadając na takie podstawowe pytania, nie rozpocznę fakturowania w postaci ustrukturyzowanej, będę fakturować w sposób tradycyjny. Co powinienem zrobić? No, ja bym zawiadomił kontrahenta, że będę fakturować, tak samo bym zawiadomił, że będę wystawiać faktury offline, tak samo faktury ustrukturyzowane, jak i faktury w postaci tradycyjnej. Natomiast w przypadku, gdy ktoś będzie na nas wystawiał faktury, chciał wystawiać faktury ustrukturyzowane, każdorazowo, zwłaszcza jako osoby fizyczne, mamy prawo zażądać, i to jest skuteczne żądanie, wystawiania faktur w dotychczasowych postaciach, ponieważ faktury na rzecz konsumentów będących osobami fizycznymi są wystawiane wyłącznie na żądanie. Nie ma żądania, nie ma faktury. W związku z powyższym, a jeżeli żądamy wystawienia faktury w postaci papierowej, to to żądanie jest dla wystawcy wiążące. To wynika z treści przepisu prawa. Pozdrawiam Państwa najserdeczniej. Dziękuję za wszystkie sugestie i uwagi, które są obecne w naszym cyklu i który to cykl stara się do nich, w którym się staram do nich odnieść. Dziękuję bardzo. Do widzenia.